Cześć, witajcie. Tutaj Ula Kamińska i trzydzieści tysięcy dni. Dzisiaj chcę powiedzieć o bardzo ważnym temacie, mianowicie lęku przed bliskością. Żeby mówić o lęku przed bliskością, żeby zrozumieć ten temat, żeby móc zobaczyć, skąd ten lęk przed bliskością się bierze i dlaczego w nas jest, bardzo ważne jest, żeby najpierw powiedzieć o dwóch istotnych kwestiach. Pierwszą z nich jest poczucie własnej wartości, a drugą tak zwana samoocena. I teraz zacznę od tej pierwszej rzeczy, czyli poczucie własnej wartości. To jest bardzo ważny temat i bardzo jest ważne, żeby właściwie go zrozumieć, bo uważam, że jest dużo zamieszania związanego wokół rozumienia tej kwestii. Jak sama nazwa mówi, poczucie własnej wartości jest czymś, co czujemy, odczuwamy. I tak jak z czuciem czegokolwiek innego, to w tym wypadku również tak jest, że mogę czuć to bardziej, a mogę czuć to mniej, mogę nie czuć tego w ogóle. Mogę czuć to w sposób stały, a mogę czuć to w sposób skokowy. Czasami czuję, czasem nie, czasem czuję bardziej, czasem mniej. Ale co chcę przy, przy tym temacie powiedzieć i co uważam za bardzo ważne, to to, że to, w jaki sposób czujesz tą swoją wartość, nie odzwierciedla twojej wartości. Twoja wartość jest rzeczą niezbywalną, stałą, nieuzależnioną od niczego na zewnątrz ciebie, ale również nie jest to uzależnione od niczego wewnątrz ciebie. Twoja wartość nie jest związana i w żaden sposób uzależniona od twoich cech, atrybutów, umiejętności, zdolności, od twoich mocnych stron. Twoja wartość po prostu nie wiąże się w żaden sposób z twoimi cechami. Twoja wartość jest ci przynależna razem z twoim istnieniem. Twoja wartość jest tylko i wyłącznie związana z twoim istnieniem.
To tak jak słońce ma swoją wartość, chociaż życie tej planety zależy od słońca, i gwiazda ma swoją wartość, chociaż tutaj na Ziemi nic faktycznie nie zależy od istnienia tej czy innej gwiazdy. Tak samo jak lew ma swoją wartość, a jest dużym zwierzęciem, który pełni istotną rolę w ekosystemie, i tak samo ma ślimak swoją wartość. Te wartości nie mogą być porównywane, ale również nie mogą być kwestionowane. Twojej wartości nikt nie może ci odebrać i nikt nie może ci nadać twojej wartości. To jest coś, co jest niezmiennie zawsze w tobie. Twoja wartość jest wartością istnienia jako istoty ludzkiej. Teraz chciałabym powiedzieć o samoocenie i wydaje mi się, że bardzo często te dwa pojęcia, czyli poczucie własnej wartości i samoocena, są traktowane wymiennie, tak jakby znaczyły to samo. Natomiast ja uważam, że znaczą dwie zupełnie różne rzeczy. Samoocena jest niemalże dokładnie czymś odwrotnym do poczucia twojej wartości, bo samoocena jest właśnie związana z tym, co potrafisz, jakie masz mocne strony, co w sobie cenisz, co uważasz za swój taki dobry atrybut, swoją zaletę, jak sobie radzisz w trudnych sytuacjach, jak bardzo jesteś zaradny, zaradna, przedsiębiorczy, jak radzisz sobie w sytuacjach krytycznych, jak dobrze umiesz zorganizować swoje życie, swoją codzienność, jak dobrze umiesz planować, jak dobrze umiesz realizować swoje cele. Także samoocena wiąże się z takimi rzeczami, jak oceniasz na przykład swój wygląd zewnętrzny, jak oceniasz swoją umiejętność radzenia sobie z emocjami, jak oceniasz siebie jako rodzica, jak oceniasz siebie jako partnera, jak oceniasz siebie jako przyjaciela i tak dalej. I teraz samoocena jest czymś, co może się zmieniać w różnych okresach twojego życia. Samoocena jest czymś, nad czym właśnie możesz pracować, bo poczucie własnej wartości jest tylko czymś, co możesz odkryć. Swoją wartość nie budujesz, nie, nie rozwijasz swojej wartości. Jedyne, co możesz rozwijać, to umiejętność bycia w stałym kontakcie ze swoją niezmienną wartością. To, co możesz rozwijać, to rozwijanie umiejętności czucia tej wartości.
A to rozwijanie umiejętności czucia swojej wartości będzie zawsze oparte na tej wiedzy i twojej obudzonej świadomości związanej z tym, że ja wiem, że moja wartość jest stała, niezmienna, bezwzględna, niezależna od niczego. I to jest to, z czym ja szukam kontaktu. To jest to, z czym ja próbuję nawiązać kontakt. Być w stałym kontakcie z tą swoją wartością. Natomiast samoocena, tak jak już zaczęłam mówić, jest czymś, co możemy próbować rozwijać, co możemy próbować zmieniać. I samoocena, co jest bardzo ważne, jest bardzo mocno także związana i wypływa z jakości Twojego kontaktu z własną wartością. I teraz chciałabym powiedzieć, jak ma się właśnie ta relacja obu tych rzeczy, czyli poczucia własnej wartości z własną samooceną. Na pewno nie zaskoczy Was to, jeśli powiem, że osoby z brakiem poczucia lub bardzo niestabilnym czuciem własnej wartości będą miały niską samoocenę. To wydaje się takie oczywiste. No tak, nie czuję własnej wartości, nie mam z tym kontaktu, więc moja samoocena jest bardzo niska. Ale uwaga, możliwe, że zaskoczy Was fakt, że osoby pozbawione czucia, pozbawione kontaktu z własną wartością, mają bardzo często bardzo zawyżoną, nierealistyczną samoocenę. Często ta zawyżona, nierealistyczna samoocena idzie aż w takim kierunku takiej megalomanii. W jakimś obszarze to również może się wiązać z osobowościami narcystycznymi. I teraz oba te typy osób, te z wysoką, z zawyżoną, nierealistyczną, megalomańską samooceną i te z bardzo zaniżoną samooceną, oba te typy osób cierpią na lęk przed bliskością. Będzie ten lęk wyrażał się w inny sposób u tych pierwszych osób z zaniżoną samooceną i inaczej u tych, u tego drugiego typu osób z nierealistycznie zawyżoną. Posłuchajcie, kto umie być blisko? Kto umie być blisko i bliskość nie rodzi lęku? Bo mówimy tutaj o lęku przed bliskością.
Umie być blisko, bez lęku ta osoba, która ma bezpieczny schemat więzi. I ten bezpieczny schemat więzi, on się kształtuje oczywiście w dzieciństwie, w oparciu o te pierwsze relacje z pierwszymi opiekunami. I jeśli masz bezpieczny schemat więzi, jeśli ktoś ma ten bezpieczny schemat więzi, to również ma kontakt z własną wartością. Może nawet nie być tego świadomy, może nie znać oczywiście tych pojęć, ale w taki sposób doświadcza swojego życia. Te pojęcia potrzebne są nam, potrzebne są tym osobom, które cierpią z powodu tych rzeczy, czyli cierpią z powodu lęku przed bliskością, cierpią z powodu braku kontaktu z własną wartością. To jest potrzebne nam wtedy do tego, żeby móc zrozumieć, co się z nami dzieje, co tutaj w ogóle się dzieje, jak ja mogę sobie pomóc. Najpierw potrzebna jest ta diagnoza, żeby móc wprowadzić jakieś środki zaradcze. Dlatego jeżeli ktoś ma ten bezpieczny schemat więzi, to prawdopodobnie nie, nie zna, nie interesuje się, nie ma takiej potrzeby interesowania się tymi pojęciami, ale żyje, doświadcza siebie i, i życia, i swoich bliskich więzi i relacji właśnie w ten bezpieczny sposób, ponieważ ma kontakt z własną wartością. W taki sposób po prostu żyje i doświadcza życia. I teraz, co jest warunkiem, jednym warunkiem podstawowym koniecznym do tego, żeby rozwinął się bezpieczny schemat więzi i prawidłowy kontakt z własną wartością, czy też prawidłowe poczucie własnej wartości. Do tego niezbędne jest doświadczenie miłości bezwarunkowej ze strony tych pierwszych opiekunów, czy chociaż pierwszego opiekuna. Miłość bezwarunkowa jest czymś tak ważnym, że wymaga osobnego nagrania. Ale na potrzeby tego, tego filmiku powiem tylko tyle, że miłość bezwarunkowa jest czymś niezbędnym do prawidłowego rozwoju. Te rzeczy, o których mówiłam przed chwilą, mogą się ukształtować w prawidłowy sposób tylko wtedy, gdy dziecko doświadcza miłości bezwarunkowej. Drugą bardzo ważną rzeczą związaną z miłością bezwarunkową jest to, że dzieciństwo jest tak naprawdę jedynym momentem w życiu, jedynym okresem w życiu, kiedy mamy szansę doświadczyć miłości bezwarunkowej.
Jeżeli tego nie doświadczyliśmy, to potem idziemy przez życie, ciągle tego szukając. Zwłaszcza w tych związkach partnerskich. Żeby ktoś nas kochał tak, jak powinni nas kochać nasi rodzice. Czyli całkowicie bezwarunkowo. Ja wiem, że dużo się teraz mówi, zwłaszcza w duchowości, różnego rodzaju duchowości, właśnie o miłości bezwarunkowej, że tak naprawdę masz kochać bezwarunkowo swojego partnera. Moja bardzo osobista <laughs> opinia na ten temat jest taka, że to jest po prostu niemożliwe z psychologicznego punktu widzenia, dlatego że e, jesteśmy dorosłymi ludźmi, którzy wchodzą w związki z jakiegoś powodu. Zobaczcie, jak ja mam dzieci, to ja nie mam tych dzieci z jakiegoś powodu. E, ja nie urodziłam tych dzieci po coś, że, że, że teraz będzie między nami następowała jakaś wymiana. To jest taki bardzo wielkoduszny gest dania komuś życia i potem właśnie obdarowywania tych, tej osoby <laughs> lub tych osób. Zależy, ile masz dzieci, miłością bezwarunkową. Natomiast później już jako dorosłe osoby, gdy wchodzimy w związki, to jest to pewien kontrakt i uważam, że zaprzeczanie temu jest takim zakłamywaniem się, dlatego że nie jest dobrze być z osobą y, uzależnioną od czegoś. Nie jest dobrze tworzyć związku z osobą przemocową i tak dalej. Więc żeby być dzieckiem, nie musisz spełnić żadnych warunków, ale żeby być partnerem, powinieneś spełniać jakieś podstawowe warunki, które umożliwią ci funkcjonowanie i tworzenie tego związku. Więc miłość bezwarunkowa w takiej formie i w takim wyrazie może być doświadczana tylko, gdy jesteśmy dziećmi. I ona kształtuje w nas to, co jest nam tak bardzo potem niezbędne do tworzenia bezpiecznych więzi w dorosłości. Niemożliwe jest tworzyć bezpiecznej więzi, czyli nie bać się bliskości, gdy nie ma się kontaktu z własną wartością i gdy ta nasza samoocena jest zaniżona lub absurdalnie zawyżona w jakichś obszarach. I teraz osoba, która nie doświadczyła w dzieciństwie tej miłości bezwarunkowej, taka osoba rozwinęła pozabezpieczny schemat więzi. I to może być albo lękowy schemat więzi, albo unikający schemat więzi.
I oba te typy łączą się także z lękiem przed bliskością. Zarówno osoba z lękowym stylem więzi, jak i osoba z unikającym stylem więzi doświadcza lęku przed bliskością. A wiadomo, że jeżeli doświadcza się, się lęku przed bliskością, to nie możesz być blisko. A bliskość, tworzenie bliskich więzi jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu. Dlaczego te osoby boją się być blisko? Dlaczego po- boją się podejść blisko, a czasami podchodzą na chwilę, ale są w stanie wytrzymać w tej bliskości tylko troszeczkę i jakby co chwilę zwiększają dystans. Dlaczego boją się? Dlatego, że nie mając kontaktu z własną wartością, uważają się za bezwartościowych. A uważając się za bezwartościowych, będą się bali, że przy tej bliskiej odległości z drugą osobą to zostanie odkryte. I zarówno osoba, która nie ma kontaktu z własną wartością, ma niską samoocenę, będzie się ciągle bała, że to zostanie odkryte, że ona jest bezwartościowa, że ona nic nie znaczy i że zostanie porzucona. Ale również ta osoba, która nie ma kontaktu z własną wartością i próbuje w jakichś obszarach zawyżać tą swoją samoocenę nierealistycznie, ona również będzie się bała być blisko. Dlatego, że ona również, jej również towarzyszy ten lęk, który jest bardziej ukryty, że jeżeli będę blisko wystarczająco długo, to zostanie odkryte, że to jest tylko mistyfikacja. A ta osoba na tych swoich atrybutach, które tak podkreśla, oparła swoje życie. I ona nie może podjąć tego ryzyka, żeby się zbliżyć, pozostać blisko, bo tam pod spodem jest bardzo silny lęk, że zostanie odkryta prawda. Osoba o tej zawyżonej samoocenie bardzo boi się zwyczajności. Boi się zwyczajności jak ognia. Dlatego w tych niektórych obszarach to może być praca, wygląd zewnętrzny, jakieś swoje uzdolnienia. Będzie bardzo próbowała utrzymać właśnie wizerunek oparty na tych atrybutach konkretnych i być mega wyjątkowa w tych obszarach. Z tym się wiąże również perfekcjonizm, dlatego że ona czuje, że zwyczajność jest związana z kompletnym brakiem wartości. Ponieważ ta osoba nie ma kontaktu z własną wartością, Próbuje oprzeć na tych swoich jakichś umiejętnościach albo właśnie na wyglądzie i boi się być zwyczajna. Zwyczajność kojarzy jej się z brakiem poczucia własnej wartości. Z kolei jak doświadcza lęku przed bliskością osoba z tym brakiem kontaktu ze swoją własną wartością oraz niską samooceną. Otóż taka osoba, ona będzie rozpaczliwie em, przyklejała się do innych osób, ponieważ będzie próbowała rekompensować sobie ten brak kontaktu ze swoją własną wartością przez jakby ssanie, branie e, tego substytutu tej wartości od kogoś właśnie, z kim będzie na przykład w związku. I będzie tutaj bardzo dużo lęku. I ten lęk odwrotnie do tej osoby z tym unikającym schematem więzi, tutaj ten lękowy styl więzi, bo taka osoba doświadcza wtedy lękowego stylu więzi, taka osoba będzie po prostu próbowała cały czas tak maksymalnie zmniejszać jakąkolwiek odległość, jakikolwiek dystans z tą drugą osobą, co z kolei może się również wiązać na przykład z nierespektowaniem granic tej drugiej osoby. Będzie tutaj dużo takich silnych nadreakcji emocjonalnych, zwłaszcza lęku i złości, gniewu. I taka osoba, ponieważ ona ma tą samoocenę zaniżoną, ona będzie tą swoją samoocenę uzależniała od tej obecności drugiej osoby. Więc tu będzie strasznie, strasznie dużo zależności. Taka osoba nie jest w stanie znieść e, żadnego rozłączania w relacjach e, z takim bezpiecznym, e, zdrowym schematem więzi. Jest naturalny taki cykl rozłączania, dostrajania. E, natomiast taka osoba będzie próbowała za wszelką cenę nie dopuścić do właśnie powstania jakiegokolwiek dystansu, będzie na to reagowała paniką. Jeżeli na przykład osoba, z którą taka osoba pozostaje w związku, będzie chciała zrobić coś sama, będzie miała jakieś swoje pasje, będzie chciała spotkać się sama z przyjacielem, to spotka się to prawdopodobnie z taką właśnie silną lękową reakcją, która doświadcza tego lękowego stylu więzi i doświadcza właśnie lęku przed bliskością w taki sposób. Tutaj ten lęk przed bliskością wyraża się w ten sposób, że pozostając blisko, ona chce być blisko, chce być bardzo blisko, ale ta bliskość jest cały czas zagrożona. I ta osoba, będąc blisko, doświadcza nieustannie lęku. Więc tutaj taka osoba cały czas szuka tej bliskości, cały czas jej szuka, cały czas jej szuka, ale również przez ten cały czas jest bardzo czujna, jest bardzo niepewna.
Ponieważ będąc w tym związku nie ma kontaktu z własną wartością, cały czas spodziewa się, że to będzie odkryte i że zostanie porzucona. Teraz chciałam powiedzieć właśnie jeszcze coś o tej samoocenie. Żeby <laughs> to było takie naprawdę zupełnie klarowne i jasne. Nie potrzebujesz tej zawyżonej samooceny. To jest substytut tego, co jest ci naprawdę potrzebne. Czyli poczucie, to czucie, ten kontakt z twoją własną wartością. To jest to, czego potrzebujesz. Nie potrzebujesz starać się zabiegać, udowadniać przez to nadmierne eksponowanie jakichś swoich cech, atrybutów, zdolności, umiejętności. W ten sposób, działając w ten sposób, będziesz przyciągać toksyczne osobowości, bo na tej zawyżonej samoocenie próbujesz w ten sposób dostać podziw, ponieważ nie wierzysz głęboko, że możesz dostać rzeczywistą miłość i bliskość, bo rzeczywista miłość i bliskość wiąże się z odsłonięciem, a ty się tego bardzo boisz. Więc jeżeli doświadczasz tego typu trudności, a chciałabyś, chciałabyś to zmienić, to to, czego potrzebujesz teraz, to zaryzykować wejście w zwyczajność. Zwłaszcza te osoby, które właśnie próbują rekompensować brak kontaktu z własną wartością tą zawyżoną samooceną w jakichś obszarach. Takie osoby bardzo boją się tej zwyczajności, tak jak już mówiłam wcześniej. To, czego potrzebujemy, to, czego potrzebujesz, to realistyczna, prawdziwa samoocena. A ona jest wtedy możliwa tylko, kiedy są te dwa elementy, czyli to poczucie, że ja mam wartość jako istnienie ludzkie i wypływająca z tego akceptacja swojej zwyczajności. Zwyczajności w takim sensie, że wszyscy jesteśmy tacy sami, wszyscy jesteśmy ludźmi. Każdy z nas jest, z nas jest niepowtarzalny, ale ponieważ każdy z nas jest niepowtarzalny, to jesteśmy w tej niepowtarzalności zwyczajni. W tej zwyczajności jest bardzo duża przestrzeń odpoczynku, zgody na siebie, akceptacji. Bardzo w zwyczajności obniża się lęk. W tej akceptacji tego, że jestem zwyczajna, zwyczajny.
Zaczyna być możliwe to podjęcie tego ryzyka, żeby być blisko, bo już nie będziesz się bał, bała, że zostanie odkryte to, że jesteś zwyczajna. Prawdziwa samoocena, taka realistyczna, zawiera wiedzę na temat tego, co umiesz, co jest twoją mocną stroną, w czym jesteś dobra, dobry oraz przyznawanie się do tego, z czym sobie radzisz mniej, do czego masz mniejsze predyspozycje, do czego nie masz talentów. Nad czym musisz popracować, wysilić się trochę bardziej. Ja na przykład robię bardzo duży bałagan, <laughs> bardzo szybko, w bardzo łatwy sposób i zawsze miałam kłopoty z dobrą organizacją. Ale przede wszystkim, przede wszystkim potrzebujesz tego niezachwianego poczucia, tego niezachwianego kontaktu z własną wartością, bo wtedy nie będziesz musiał, musiała budować tego nierealistycznego obrazu samej siebie. Nie będziesz musiał, musiała cały czas czegoś udowadniać. I nie będziesz musiał czuć tego lęku, który jest zawsze związany z takim podejściem do życia i samego siebie. Że się wyda, że, że ktoś przejrzy, co tam jest tak naprawdę za tym wizerunkiem. Nie będziesz musiał, musiała również zaniżać swojej samooceny. Będziesz mogła wreszcie zobaczyć w prawdziwym świetle, co umiesz, a z czym sobie radzisz gorzej. Że jest całe spektrum rzeczy, z którymi sobie radzisz naprawdę świetnie. I teraz, jeżeli chciałbyś, chciałabyś coś zmienić, przestać doświadczać tego lęku przed bliskością, zmienić swój schemat więzi z tego pozabezpiecznego na bezpieczny, czyli przestać doświadczać tyle lęku i paniki w związku, albo przestać trzymać ten dystans cały czas, być w stanie wreszcie być bardziej otwartym emocjonalnie, dostępnym emocjonalnie. To pierwsze co, najważniejsze, zacznij szukać kontaktu z swoją własną wartością. I teraz oczywiście to jest duży temat i warto by było nagrać o tym oddzielny filmik. Ale na teraz, na koniec chcę Ci powiedzieć, że kontakt z własną wartością wyraża się w miłości do samego siebie. To jest to, jak się to wyraża, manifestuje.
I możesz to zrobić w tą odwrotną stronę, czyli zacząć codzienną praktykę miłości do samego siebie i w ten sposób nawiązać kontakt z własną wartością. Bo tak jak mówiłam na początku, do tego potrzebne jest doświadczenie miłości bezwarunkowej, gdy byliśmy dziećmi. Teraz już na to nie ma szans. Nie dostaniesz tego od partnera. To zawsze będzie kończyło się jakąś katastrofą, jeżeli będziesz tego uporczywie szukał w związku. Ale jest jeden sposób, jak można to odbudować, jeśli tego nie było, gdy byliśmy dziećmi. Otóż możesz zacząć kochać w bezwarunkowy sposób dziecko, którym kiedyś byłeś, którym kiedyś byłaś. W prosty sposób, jako codzienną praktykę. I to może naprawdę, naprawdę zmienić twoje życie. I powiem o tym więcej w następnym nagraniu. Teraz ściskam cię bardzo. Życzę ci powodzenia. Do usłyszenia. A, i jeszcze, jeżeli uważacie, że to nagranie ma dla was jakąś wartość, to zapraszam was do udostępniania gdzieś, nie wiem, na profilach swoich facebookowych e, na przykład, do przesyłania, jeżeli uważasz, że komuś może się to przydać. E, oraz zapraszam Was również do polubienia tego filmu, do subskrybowania tego kanału e, oraz do komentowania. No to jest e, dla mnie bardzo, bardzo wartościowe i daje mi taką naprawdę bardzo potężną motywację do tego, żeby nagrywać e, więcej. No, to tyle.